Ja mam do pani komisarz takie pytanie o autobusy. Jak wygląda sprawa zadłużenia w ZTM-ie? Widziałem, że w programie naprawczym jest założone na przyszły rok 50 tysięcy oszczędności na autobusach. Chodzi mi o autobusy miejskie linie. Czy oznacza to jakieś cięcia, czy ta ilość kursów się nie zmieni? Jeśli się zmieni, to w którą stronę? Czy będzie więcej, czy mniej kursów?
Mogę, panie przewodniczący?
Tak, bardzo proszę.
Proszę Państwa, program naprawczy, bo nie zdążyłam o tym chyba też powiedzieć, program naprawczy to nie wymyśliła Bożena Szczypiór. To pomysł już zrodził się styczeń, luty tego roku. I tak naprawdę większość założeń było już wtedy przyjęte. Ja nic nie zmieniałam. Faktycznie pan Krukowski, który przyszedł, naraz okazało się, że światło przestało świecić uliczne, że autobusy przestają kursować. To część już z tych rzeczy, ona już jest wprowadzona. Na szczęście. Na szczęście dla nas tu dzisiaj wszystkich. Bo już w tej chwili jesteśmy, podpisana jest umowa z ZTM-em, w zasadzie aneks do umowy na przyszły rok. I już jest 100 tysięcy mniej przy zachowaniu tylu kursów i tak jak jest na dzień dzisiejszy. I tak jak jest na dzień dzisiejszy. Czyli już jest sukces, że te pieniądze są już wymierne, tak? Przy zachowaniu tego, co jest na dzisiaj. Przy tej okazji chcę powiedzieć, na stronie chyba już jest informacja od 1 grudnia, bo napisaliśmy, bo tak obiecano, że po 15 listopada, więc napisałam pismo i przysłano nam wczoraj odpowiedź. Osiemnastka będzie przywrócona od 1 grudnia do starej trasy, tak? Czyli ta normalność wchodzi. W związku z tym odpowiadam, na dzień dzisiejszy, tak jak jest teraz, jest dobrze. My spłacamy, wie pan co, nie powiem panu dosłownie, bo co miesiąc jest jakby dwie raty, jakby z bieżącego działania i zaległość. To jest około 43 tysięcy miesięcznie. Przekazujemy systematycznie, tak? Od momentu podpisania takiej ugody systematycznie spłacamy to. Już pilnujemy wszystkie sprawy, które są jakby podpisane ugodami, żeby odsetki zostały nam ostatnio umorzone, ponad 6 tysięcy. Pan prezydent Lubawski nam, bo on jest właścicielem ZTM-u, są umorzone. Także to mówię, wszystkie działania, które idą, to idziemy do, one mogą jeszcze nie być od razu widoczne. One nie będą od razu, bo nie ma możliwości, tak? Ale my widzimy, że spłata pożyczki, jeżeli wynosi spłata pożyczką tego długu wymagalnego, który jest na dzisiaj, spowoduje uzyskanie płynności finansowej, oczywiście przy zachowaniu w dalszym ciągu, tak, tych oszczędności, tylko że Czytamy program naprawczy, bo on jest na BIP-ie. I te obszary czy kierunki, które są wskazane, to są jakby duże obszary namacalne, czyli my możemy właśnie kwotowo widzieć to, że to są faktycznie oszczędności. Co nie oznacza, że nie należy oszczędzać w każdym calu. Ja jestem tego zdania, nawet i światło, jak to mówią, papier ksero, tonery do ksero, czyli wszystko. W każdym jednym obszarze powinna być oszczędność, czyli tymi nawet malutkimi krokami to też musi być oszczędność. Nie tylko to, co jest główne, tak, główne cele, które są wskazane w programie naprawczym, czyli oświata, oświetlenie uliczne, redukcja zatrudnienia i ZTM między innymi. Także na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o transport, to zostajemy na tym samym poziomie, bo już wiemy, konkretne, wymierne pieniądze są zaoszczędzone.
Dziękuję bardzo.